I witam, ja jestem Chris i chciałem wam zaprezentować grę Realm of the Mad God, czy jakoś tak. Bardzo ciekawa gierka. Mamy już tutaj wo-, zrobionego wojownika, chyba piąty, tak, piąty poziom ma, trochę ekwipunku zbieranego. Wejdę na niego. Czekaj, czekajcie, odniosę sobie trochę. E, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to sobie ułożę. Muszę sobie lepszy mieczyk zrobić. Ale tak, więc powiem wam nieco o tej grze. To jest coś typu Tibia lub, nie wiem, w Tibie nie grałem, ale dużo ludzi mówi, że to Tibia. E, robimy sobie postać. Na początku mamy bodajże tylko, e, maga, nie, no wizarda. E, potem zdobywamy inne postacie, robiąc misję. Na przykład trzeba dobić piąty poziom wizardem, żeby dostać tam jakiegoś priesta. No i tak w kółko. Ta taka jaskinia tutaj, co się wchodzi, to, to jest inny świat, na którym się expi. Tu jest na przykład Meduza, a tu jest Beholder. Tak, te punkty tutaj, które widzimy, je zdobywamy, yy, jak postać ginie. A to można kupić. Ja już wydawałem na różne jakieś badziewia. No tak, ludzie wyrzucają, yy, swoje jakieś niepotrzebne itemy. Teraz tak, co by jeszcze można tu powiedzieć? Dobra, nie będę długo mówił. Wchodzimy. Tak, może być tu jeszcze taki event, to się nazywa Woo, czy jakoś tak. Wszyscy piszą tutaj, że je, jest Woo. Bardzo ciekawe, tak. Dużo poziomów można tam nabić, bo na przykład jak, e, ja miałem chyba bodajże dziewiąty, to wbiłem dziewiętnasty tym. I to bardzo szybko idzie. Tam jest taki boss, można go zrobić tak. To są już potworki. Ja tu je szybko zabijam, bo wojownik bardzo szybko zabija. I prawie nie, no nie no, prawie nic nie biorą, ale po jeden H P mi biorą, a mam trzysta osiem. Szybko mi się też regeneruje. O, potek. To się przydaje, tak. Dużo tu trzeba zbierać, ale też jest żal tego, że jest tylko osiem miejsc w ekwipunku. I tak, możemy mieć mieczyk. Tu jest taki skill, który używa się na shift. Ja mam akurat berserk, taki, że speed i zwiększa trochę, y, obrony, plus dwa. Tu jest moja zbroja, piętnaście defense, flame bonus jeden procent i maksimum M P. Nie mam innego, dlatego ten też ubrałem. Jak będzie na przykład maksimum H P albo obrona, to go ubiorę i będzie też spoko. Tak, teraz zaprezentuję wam skill. Widzicie, biegnę trochę wo-, powoli. O, czekajcie, jakiś mieczyk, sto dwadzieścia, tak, biorę.
I teraz patrzcie, skill. Użyłem, biegnę trochę szybciej. O, tu coś było? Ale to dla właśnie Wizarda. To mi niepotrzebne, nie używam za dużo tego berserka. Chyba że jak biegnę gdzieś daleko, no i tyle. Co można jeszcze o tym powiedzieć? Tak, o, tutaj na przykład miałem konfuzję, czy jakoś tak, nie wiem. Eee, I to przemieszcza mnie samo, czyli nie mogę nic zrobić, tylko strzelać i to jeszcze w różne strony, bo nie mogę nic zrobić. Więc tak, sterowanie z wsadem, ee, czyli W A S D. Strzelam lewym przyciskiem myszki, a ten skill jest na spację i tak jakby też w to samo miejsce, a to tam w to samo miejsce, które celuję myszką. Ale to akurat w przypadku tych, co atakują, bo mój na przykład tylko zwiększa obronę i speeda, nie? O, może wyjdziemy do cave'u. Ale tutaj bijemy jeszcze tych. Tu misje są, tak, jeszcze o tym wspomnę. Zaraz może dostanę jakąś, jak tylko tych tutaj ubijemy. Tak, o, i jeszcze jeden ciekawostka. Gdy jesteśmy koło kogoś, to dostajemy tyle, to sam, ten sam exp co on, czyli tu można tak expić w grupach, nie będąc w grupie, to jest bardzo ciekawe. O, i widzicie, tu mam questa, tylko nie widać, bo tu jest czat. Jakiegoś farma mam zabić. I idę do niego, sobie berserka użyję. Tego zabiję szybko. Dobra, co jeszcze można powiedzieć? A, nie weszłem do tego cave'u, dobra. A w cave'ach też jest na przykład, że jest jakaś jaskinia, tam było akurat piratów bodajże. O, teleportował się do mnie, zaraz pokażę, jak się teleportuje do kogoś i jak się teleportuje z powrotem do miasta z tej mapki. Tak, niektórzy uciekają, tak jak mają już tyle gdzieś tutaj H P i szybko tutaj się do Nexusa. Nexus to jest to główne miasto. Tutaj klikamy po prostu i potem pokażę. Tutaj widzicie? Ta czerwona kropka to jest moja misja. Ona zawsze się pokazuje. A teraz mam tego smoka, tego Drake'a zabić. Nie no, on jest daleko. Jest twardy. Ma tego małego dzieciaka. To jest dla łucznika. Też skill. Skille też dropią nowe hełmy. No, największy jaki dropią to taki złoty. Ale mnie zabili i straciłem postać, bo jak się zginie, to się traci postać, niestety tak jest. Nic na to nie poradzę, nie? Okej, bijemy tutaj te wężyki, one są akurat najsłabszymi chyba. Tak, zawsze róbcie te misje, bo za nie dostajemy, zostajecie właśnie te punkty, które były tutaj, e, te takie, nie wiem, takie odznaczenia.
Tak, gra jest na Steamie. E, bardzo fajna, ciekawa. Bardzo wciąga, wiecie? No, gram trzy cztery dni, a już nie, nie zamierzam przestać, nie? Tak to wciąga jednak. Już tak długo grałem, a jakoś nie mogę dobić dwudziestego poziomu, bo a muszę zdobyć, nie wiem, na przykład muszę wbić dwudziesty poziom tym wojownikiem i żeby dostać kolejną postać, bodajże jakiegoś tam księcia, kinga czy coś. No i tam są różne są misje na te postacie, na przykład tam na końcu będzie trzeba grać dwadzieścia razy dwoma postaciami, tam, nie dwadzieścia razy, jeden, dwadzieścia leveli wbić. O, tu jest ten mój smok, którego muszę ubić. Kurde, nie mogę się ruszyć. Ale mnie atakują. Jest, zabiłem. A to jest jego dzieciak, ten mały, ten A F K, A F, ten krzyczy. Okej. Zabiłem. Wbiję ósmy. O, kolejny, ten sam muszę, tego samego muszę zabić. O, ten jest słaby. Ta kulka denerwuje, nie? Ja jako wojownik muszę się do niej zbliżyć. Bo nie mam takiego zasięgu, jak na przykład mag, albo nie wiem, pies. Ja mam blokowane chyba pięć postaci. Wizard, pies, Rage, czyli taki łowca, coś w tym stylu, łucznik, wojownik. To chyba wszystkie moje postacie. Okej, kolejny boss. Czy boss? Do misji takie, bo tu jest pełno bossów. Bossy na przykład są takie na tym tym. Hmm. No, to można powiedzieć, że taki mini boss, wiecie? Bossy są przy tym łu, przy tym evencie takim. Nie wiem jak ten event. O, kolejny dla maga, tak? Ile ataku da? A, sto pięć. Dużo. A wiecie co? Sobie wezmę na potem. Kurde, no nie zabiję tego, no. Już tak spierdziela, kurwa, nie. Przepraszam. O, kumpel. Czy jakiś tam koleś. Nie kumpel. <laughs> Dobra. E, idziemy dalej. Boom. Zapierdalamy. Okej, jest kolejny. O, już mam ósmy. Nie zauważyłem.
Będziemy expić. Kur... A, tydzień wolnego, nie? Jak to w ogóle ryjebanie. O, o. Dla Wizarda. Kolejny raz biłem Wizardem, nie? Ja wam to mówię. Może nakręcę. Mam tutaj nawet dobry ekwipunek już dla niego. Dobra. Teraz wam pokażę, jak się teleport... No kurwa! Okej, jak się teleportować. Widzicie? Tutaj na przykład klikamy tak i teraz tak. Lewy przycisk myszy. Teleport. Le- do pierwszego się teleportujemy zawsze. Oj, tutaj jest ciężko. Bo oni się te... Tutaj jesteśmy przy tym. O, oni mnie na skilla mają, nie? Tam te potwory, te większe. A teraz pokażę, jak się teleportujemy do Nexusa, czyli tej głównego miasta. Klikamy po prostu. I tak, tutaj jest pokój gildyjny, to trzeba mieć gildię. Ja jestem akurat w gildii Błękitny Słoń. Co tam jest tam, ile ludzi, jakie ludzie tam, tam są na tych tablicach po boku. Co w gildii potrzeba, to akurat chyba admin pisze. Walut, to jest mój skarbiec, on zawsze jest tylko mój, nie? Nikt innego, nikt inny do niego nie wejdzie, więc tutaj po osiemdziesiąt, a to ma sto pięć, czyli jest lepsze. Co jednego potka tego wsadzę, bo może mi się przyda na tym ee, magu. O, coś coś wyrzucił? Nie. Nieraz fajne rzeczy wyrzucają, naprawdę, bo te wyższe levele to już nie potrzeba tego. Może wejdziemy tu? Czy tu? Tu jest mało ludzi. Wejdę. Co tam? Na chwilę chociaż. Bo i tak już zaraz będę kończył filmik. O! Sumo. On wyrzuca swoimi dzieciakami. Tylko trzeba go zdenerwować. A mnie atakują. A czemu go nie atakuje? Nie wiem, może coś się stało? Chyba że śpi. Coś w tym stylu. Giń. Slime. Dobra. Tu hobbity jakieś. To jest boss, też mini. Ten tutaj, co tak strzela strzałkami. O, ten taki tutaj. Ten, tak. Dobra, to jest jeszcze też boss, taki też mini. O. Widzicie? Też dostałem expa, jak oni zabili. To w ogóle jest piękne. Więc można z przyjaciółmi grać. No giń, poczwaro.
O! Obudził się. Zabili go. Niech se weźmie potka, jak chce. On ma skille dobre chyba. Ja wezmę tego. <laughs> Tak, tu dużo ludzi się rzuca na to, bo pod to może, oni mogą brać to, jak ty też chcesz. Okej. To chyba wszystko na ten temat. O, nie ma potka, nie ma potka. Trzymaj. O, nie zdążyłem mu dać. Ale próbowałem. Ale hełm mógłby mi dać ten, nie? No kurde, ja bym chciał ten hełm. Chyba że nie wziął. A gdzie on był? Bo już nie pamiętam. Nie, wziął go pewnie. Na bank. Tak to jest. No. Znaczy ja nie mówię, że on mi tam strasznie potrzebny. No, wbiłem poziom dziewiąty. A chciałem tu tylko ósmy wbić. Tak ten. Znaczy dziewiąty to nie jest dużo, bo tu dwudziesty powinno się w, w, nie wiem, w godzinie wbijać. No to i tak powoli wbijam. Dobra. No zapewne postaram się tu grać jak najdłużej tą postacią. Ale nie wiem, czy wam już będę to pokazywał. Widzicie? Spokojny króliczek, a... No to oni mi nic nie robią prawie tak na serio. Po jeden, po, po jeden mi biorą. O, potek czerwony, biorę. To latające, to one wkurzają, nie? One szybko spieprzają. A sobie użyję tego. Tak, można używać jak leży, wiecie? To jest też bardzo ciekawe. Czyli szybko ten podchodzisz, ten naciskasz. Trzeba użyć shift i lewy przycisk myszy. Dobra, już nie będę... O, króliczek. I teraz jest wściekły, ale szybko go zabiję. Dobra, lecę do świata. I to by było na tyle. Tyle mam do powiedzenia o tej grze. Jak widzicie, jest ciekawa, ale jest trudna i trudno do niej dojść tam do końca. Jak to się tam mówi. Trudno już być tam naprawdę pro. To jest... O, jeszcze tu wam pokażę, te fontanny leczą. Tak, jak przy nich staniesz, to one leczą, ale tylko e, H P. Tu można kupować, widzicie, za te, te. I tu można kupić te pieniążki, te, te. Za euro. Co jest, nie mogę iść, o. I patrzcie, można też kupować przedmioty za te punkty. Gdzieś tu powinny być jeszcze. Tutaj czy tutaj? Gdzieś. Tutaj. O, widzicie? sto dziewięćdziesiąt Purple Dake Egg. Czyli to boss chyba, nie wiem. Nie wiem, nie kupowałem, nie zdobyłem tak dużo. O, to pingwin. One atakują chyba. Uuu. Amulet of Flame. O! Piękny.
Chociaż jakby były jeszcze te większe ataki. Dobra, no teraz skończę. Widzimy się w następnym odcinku czegoś tam, nie wiem. Gram w byle co. Narka.